Konferencję pod nazwą Sieciowanie Partnerów Sieci na rzecz Innowacji w rolnictwie województwa opolskiego zorganizował w Jarnołtówku Opolski Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Łosiowie. Zrealizowana została w ramach dwuletniego planu w celu wspierania tworzenia sieci innowacji w rolnictwie i na obszarach wiejskich w latach dwa tysiące dwudziestym drugim do dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Unia Europejska wspiera innowacje w rolnictwie. Dotychczas było sześć naborów i będą kolejne nabory właśnie z nowego rozdania. Pierwszy nabór będzie mniej więcej za rok, czyli w trzecim lub czwartym kwartale przyszłego roku. Natomiast w kolejnych latach mają być dwa nabory rocznie. Będą to nabory organizowane na tak zwane duże innowacje, czyli innowacje badawczo-rozwojowe. Oczywiście będzie nadal dofinansowanie do tak zwanych krótkich łańcuchów żywności. Niestety znika ono z S I R-u, czyli z sieci innowacji w rolnictwie, a będzie ono realizowane z działania LEADER, czyli L G D, lokalne grupy działania.
W konferencji uczestniczyła duża grupa mieszkańców wsi zainteresowanych rozwojem swoich gospodarstw dzięki innowacjom.
Konferencja jak najbardziej potrzebna, dotyka wszystkich problemów, jakie są teraz obecne w rolnictwie. Naszym wyjściem, a właściwie rozwiązaniem wielu problemów są innowacje.
Skorzystaliście chyba z tego pierwszego, nie?
Tak, my jako chyba jedni z pierwszych na Opolszczyźnie z, z innowacji na tak zwane K Ł Ż, te krótkie łańcuchy dostaw, no niewątpliwie nam to bardzo pomogło. I tak sobie myślę, że jeżeli by szło wziąć, albo jeszcze bardziej się rozwinąć, wziąć pieniądze na rozwój gos-, takich małych gospodarstw jak my, na pewno skorzystamy.
Podstawą funkcjonowania jeszcze, a szczególnie na naszych glebach słabych jako rolników, to jest oczywiście pójść za ciosem czasów, a więc innowacje są niezbędne, są konieczne.
I rzeczywiście była to okazja do pogłębiania wiedzy, między innymi w zakresie rolnictwa regeneratywnego. Innowacja czy zdrowy rozsądek? Taki temat poruszył doktor Krzysztof Gawęcki z Fundacji Terra Nostra. Tymczasem profesor Ewa Moliszewska z Uniwersytetu Opolskiego Zaprezentowała mikroorganizmy wspomagające rolnictwo. Natomiast doktor Tomasz Ciesielczuk z Uniwersytetu Opolskiego przedstawił innowacje wspomagające zachowanie produktywności gleb.
Przede wszystkim powinniśmy się skupić na tym, żeby produkcja rolnicza była po pierwsze najbardziej efektywnym źródłem zaopatrzenia ludności w zdrowe produkty, które posłużą do, wy-, do wytworzenia zdrowej żywności, żeby posłużyło to rolnictwo do wytworzenia zdrowych pasz, którym możemy nakarmić zwierzęta, a po drugie, żeby minimalizować jakby negatywny nasz wpływ na środowisko, między innymi zużycie kopalin, które służą do wytworzenia nawozów. A więc takie zabezpieczenie gleby, żeby ona przy zachowaniu swojej produktywności wymagała jak najmniejszej ingerencji, między innymi ingerencji w postaci nawożenia.
No, dzisiejsza konferencja na temat innowacji była rewelacyjna. Rewelacyjna pod względem doboru wykładowców, bardzo szerokiej wiedzy tych wykładowców, merytorycznie doskonale. Parę rzeczy, które wcześniej gdzieś tam słyszałem, oględnie potrafili bardzo umiejętnie przekazać dogłębnie.
Zaprezentowane przez eksperta z Centrum Doradztwa Rolniczego w Brwinowie, oddział w Warszawie, działanie współpraca w ramach wspólnej polityki rolnej na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego siódmego oraz założenia funkcjonowania grup operacyjnych i metody ich tworzenia, wsparte dobrymi przykładami z Opolszczyzny, spotkały się z dużym zainteresowaniem w czasie konferencji. Wszystko wskazuje na to, że konferencja zaowocuje nowymi innowacyjnymi pomysłami na rolnictwo przyszłości Opolszczyzny. Program zrealizowano we współpracy z Opolskim Ośrodkiem Doradztwa Rolniczego w Łosiowie. Program zrealizowano we współpracy z Izbą Rolniczą w Opolu. Program sfinansowała Fundacja Ludzie, Środowisko, Ekologia.